Proszę Państwa, jest takie znane przysłowie historia magistra vitae, czyli historia nauczycielką życia. Niektórzy twierdzą, że właśnie z historii wynika to, że ona kolejnych pokoleń niczego nie jest w stanie nauczyć i każde pokolenie kolejne popełnia analogiczne błędy jak poprzednicy. O, <clears throat> ja bym chciał tutaj Państwu dzisiaj pokazać pewne źródłowe materiały historyczne, które współczesnemu pokoleniu są no, bardzo mało znane albo w większości w ogóle nieznane, a które są bardzo ciekawe. Otóż specjalnie będę się posługiwał pierwszym wydaniem mojej książki Tajemnice mafii politycznych. Jak widać, wydanie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, a więc jeszcze w czasach P R L-u. Natomiast dokumenty źródłowe, które będę tutaj cytował, ograniczałem swoje komentarze do minimum. To są dokumenty źródłowe z dziewiętnastego wieku, wtedy właśnie opubliko-, pisane i opublikowane i pochodzące z Francji. No, jesteśmy w tej chwili w Europie, Unii Europejskiej. Francja w dziewiętnastym wieku pod względem kulturowym niewątpliwie przodowała ro-, w rozwoju w Europie, chociaż już jeśli chodzi o mocarstwową pozycję, to traciła ją na rzecz przede wszystkim Wielkiej Brytanii. Ale jeżeli chodzi o kulturę policyjną, to niewątpliwie przodowała. Dlatego, że specjaliści francuscy już pod koniec dziewiętnastego wieku uczyli wyższego kunsztu policyjnego policjantów rosyjskich. No a z tymi to już Polska miała do czynienia bezpośrednio. Więc proszę Was, przede wszystkim Francuscy policjanci z czasów Napoleona, z czasów restauracji po Kongresie Wiedeńskim, z czasów lipcowej monarchii, wreszcie z czasów Drugiego Cesarstwa i potem Trzeciej Republiki, do której tradycji bezpośrednio nawiązuje dzisiejsza Francja, no i tym samym Unia Europejska, pozostawili bardzo ciekawe świadectwa. Przede wszystkim tutaj <clears throat> można zwrócić uwagę na takie wspomnienia de Canlera. To był wysokiej rangi policjant francuski i wydał takie swoje wspomnienia pod tytułem Memoires de Canler, wydane w Paryżu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. I coż tutaj czytamy? Cytuję. drugiego czerwca ja i moi koledzy dostaliśmy od wyższego urzędnika policji rozkaz udania się na plac Ludwika piętnastego, zmieszania się z tłumem i podniecania tych wszystkich chuliganów, krzycząc podobnie jak oni, ale głośniej od nich. Wojskowi, mówi przełożony, przeważnie gwardziści, mają się tam również udać, ubrani po cywilnemu, zaopatrzeni w laski i z okrzykami niech żyje król, porządnie przetrzepią tych wszystkich krzykaczy konstytucji i opozycji. Koniec cytatu. No ale teraz dalej, proszę was, mamy inne, jeszcze, jeszcze ciekawsze elementy tych wspomnień. Niejaki Yves Guyot, francuski dziewiętnastowieczny badacz, napisał książkę pod tytułem La Police, czyli Policja, wydaną w Paryżu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. I cóż my tam czytamy? Cytuję, a nie będę tutaj tego dłuższego cytatu komentował, tylko proszę posłuchać. W okresie drugiego cesarstwa, w przededniu każdego ważnego wydarzenia politycznego potrzebny był spisek. Stanowił on dźwignię, za pomocą której cesarstwo chciało w sposób skuteczny oddziaływać na spokojne i lękliwe umysły większości narodu. Prefektura policji miała za zadanie je fabrykować.
W jesieni tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku podczas podróży na południe księcia prezydenta, to moja uwaga, chodziło o późniejszego Napoleona trzeciego, cytuję dalej, która miała na celu przygotować grunt dla cesarstwa, ogłoszono o wykryciu w Marsylii piekielnej maszyny. Ogłoszono, nawet aresztowano winnego nazwiskiem Gillard. Ogłoszono, że ma on być sądzony, jednakże nie posunięto okrucieństwa tak daleko, aby go zgilotynować. Gdy tylko zakończyła się ratyfikacja plebiscytowa, nie wspomniano więcej ani o Gillardzie, ani o spisku. Za czasów drugiego cesarstwa wielkim fabrykantem spisków był Lagrange. Był to dawny mechanik. Po rewolucji tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku zdemaskowany jako tajny agent. W prefekturze miał skromny tytuł komisarza policji przy gabinecie prefekta. W rzeczywistości był on wszechwładnym kierownikiem policji politycznej. Koniec cytatu. Tutaj mój komentarz. Wprowadzał swych agentów prowokatorów do różnych organizacji spiskowych, rozsyłał ich po całej Europie. Tych spiskowców policjantów z drugiego cesarstwa łatwo było poznać po tym, że byli wśród spiskowców najbardziej skrajnymi rewolucjonistami, ultrasami. Gdy policja aresztowała spiskowców i dochodziło do rozprawy, wówczas ultrasi zamieniali się w skruszonych spiskowców i sypali wszystko, co wiedzieli. No, tutaj bym powiedział, że yy, powiedzmy, to są prekursorzy instytucji tak zwanego świadka koronnego, znanego nam dobrze. Dalej. Czytam z tej mojej książki. Lagrange był zaufanym cesarzowej Eugenii i informował ją o skokach w bok Napoleona trzeciego. Konkurentem Lagrange'a na niwie policyjnej był Hirvoux, który miał pełne zaufanie cesarza. Gdy Lagrange czuł się zagrożony przez konkurenta, wzmacniał swą pozycję dzięki wykrywaniu spisków, które organizowali jego agenci. Kiedy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku upadło drugie cesarstwo, opinia publiczna surowo piętnowała metody policyjne stosowane przez aparat Napoleona trzeciego. Twierdzono wręcz, że wszystkie spiski wykrywane przez policję w ostatnich latach drugiego cesarstwa były współorganizowane przez policję.
A zdarzało się nawet, że w poszczególnych spiskach większość ich członków stanowili agenci tajnej policji. Szerokie, niewtajemniczone rzesze społeczeństwa francuskiego sądziły, że wraz z upadkiem cesarstwa zlikwidowana została tajna policja polityczna i jej metody. Jednakże już w pierwszych latach Trzeciej Republiki utworzono przy prefektach policji tak zwaną czwartą brygadę, którą kierował Lombard. Spełniała ona funkcję tajnej policji politycznej. Radykałowie ostro atakowali tę instytucję jako siedlisko bonapartyzmu, co przysparzało wiele kłopotów rządowi. Próbowano tłumaczyć ludziom, że czwarta brygada ma za zadanie głównie tropienie komunardów, ale niewiele to pomagało. Tu zrobię wstawkę. Otóż dlaczego komunardów? Dlatego były świeże wspomnienia Komuny Paryskiej. To nie Rosja radziecka, tylko Komuna Paryska była pierwszym państwem komunistycznym, alias socjalistycznym. No i bardzo krwawo się rozprawiała ze swoimi przeciwnikami. Zresztą przeciwnicy komuny, jak, jak ją stłumili, to się nie mniej krwawo rozprawiali z komunardami. I yy, komunardzi to po prostu odpowiednicy dzisiejszych no, terrorystów. Taki przynajmniej obraz świadomości funkcjonował. A jak tam było naprawdę, to oczywiście mało kogo obchodziło. Dalej. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku prefektem policji paryskiej, któremu podlegała policja polityczna, został pan Andrieux, znany ze swych przekonań republikańskich. Jednym z pierwszych jego pociągnięć po objęciu urzędu prefekta było zniesienie czwartej brygady i zdymisjonowanie jej szefa Lombarda. Miała to być, jak sądził niewtajemniczony ogół, likwidacja tajnej policji politycznej. Prasa radykalna wychwalała Andrieux pod niebiosa jako dobrego republikanina, który zlikwidował tajną policję polityczną. Tymczasem w rzeczywistości tajni agenci, którzy zajmowali się defensywą polityczną, za prefektury Andrieux nie byli w żadnej brygadzie policyjnej, lecz podlegali bezpośrednio prefektowi i byli płatni z jego funduszu dyspozycyjnego. Aby lepiej zakonspirować swych agentów, prefekt kazał im zachować posady, które mieli przed zaciągnięciem się na służbę policyjną. Nie kazał im też wystawiać imiennych pokwitowań za sumy, które otrzymywali za swe policyjne usługi, Andrieux w swych wspomnieniach stwierdza dowcipnie, że jego policja polityczna była naprawdę tajna, bo prasa negowała samo jej istnienie. I tutaj posłużę się cytatem znowu ze wspomnień pana Andrieux. Cytuję. Zdawałem sobie sprawę, że wchodząc w kontakt z tajnymi agentami, zajmując się ich werbunkiem, dawaniem im impulsu, czytaniem ich raportów i kontrolowaniem jednych przy pomocy innych, biorę na siebie zadanie trudne, absorbujące, często wstrętne. Ale to był warunek mojej niezależności i mego bezpieczeństwa. Tylko ten jest rzeczywistym prefektem policji, bez względu na to, jaki będzie jego tytuł i ranga, kto trzyma w ręku tajnych agentów. Oto jedyny motyw, dla którego rozstałem się z panem Lombardem. Z Lombardem znikli na pewien czas tajni agenci, którzy tylko z nim mieli kontakt. Wkrótce ujrzałem ich powracających niby gołębie, które na krótko wypłaszyła obecność obcego, ale które po chwili, po chwilowym rozproszeniu szybko wracają do gołębnika. Przyjąłem z powrotem część agentów pana Lombarda, odrzuciłem usługi wielu innych, przeważnie zdemaskowanych lub takich, których można było z pożytkiem zastąpić innymi. No i dalej pan Andrieux pisze: moje dawne stosunki z partią rewolucyjną były dla mnie bardzo pożyteczne. Nie na próżno zaapelowałem do patriotyzmu pewnej liczby ludzi znajdujących się w potrzebie oraz ich oddania Rzeczypospolitej. Oszczędziłem im zresztą przykrości uważania się za tajnych agentów. Żądałem od nich po prostu, by współpracowali ze mną przy ratowaniu Rzeczypospolitej zagrożonej przez kompromitujących obrońców. W nagrodę za to otrzymywali słuszne wynagrodzenie w myśl demokratycznej zasady, zgodnie z którą każda praca zasługuje na zapłatę. I w dalszym ciągu mówili oni szpie- o szpiegach z pogardą, wiedząc zresztą dobrze, że tych już nie było, gdyż skasowałem urząd pana Lombarda. Koniec cytatu. No i tutaj pan Andrieux opisuje też ciekawą, jakby to powiedzieć, usługę, którą mu oddali ci jego agenci i nawet nieświadomi tak zwani kapturowi agenci wśród rewolucjonistów, dziś byśmy powiedzieli terrorystów. Mianowicie oni po prostu no, nie mieli zbyt wielkich funduszy, a potrzebowali pisma.
I tutaj znowu cytuję tę moją książkę. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku anarchiści we Francji zamierzali przejść do akcji terrorystycznej na większą skalę. Między innymi mieli oni zamiar wysadzić w powietrze Pałac Bourbonów, który był siedzibą Izby Deputowanych. Równocześnie radykałowie Yves, z Yves Guillot na czele ostro atakowali prefekturę policji, oskarżając ją o to, że stosuje ona metody z okresu drugiego cesarstwa i w związku z tym stanowi niebezpieczeństwo dla republiki. No, dziś byśmy powiedzieli nie drugiego cesarstwa, tylko z czasów komuny, powiedzmy. Ale to nalepki się zmieniają, a istota rzeczy pozostaje niewiele zmieniona. Anarchiści marzyli w tym czasie o wydawaniu nowego pisma, w którym mogliby propagować swą doktrynę. Nie mieli jednak na to środków pieniężnych. Prefekt Andrieux postanowił przyjść im z pomocą. Uważał on, że jaskrawo otwarte propagowanie haseł czynnego anarchizmu skompromituje skrajne żywioły rewolucyjne w opinii większości mieszczańskiego społeczeństwa ówczesnej Francji. Poza tym miał zamiar przeniknąć poprzez redakcję subwencjonowanego przez siebie pisma do samego centrum ruchu anarchistycznego i uzyskiwać tą drogą informacje o planach anarchistów, dzięki czemu policja mogłaby im w porę zapobiegać. Prefekt Andrieux w swych pamiętnikach, to właśnie te pamiętniki też zostały wydane w Paryżu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku pod tytułem Souvenir d'un préfet de police, czyli wspomnienia pewnego prefekta policji. I on tam tak pisze, cytuję tu pana Andrieux. Nie tłumi się doktryn, blokując ich wypowiadanie. Te zaś, o które tu chodzi, nie zyskują na tym, że stają się znane. Dać gazetę anarchistom to znaczyło zresztą tyle, co założyć telefon między pokojem spiskowców a gabinetem prefekta policji. Nie ma się sekretów przed dostarczycielem funduszów i odtąd miałem wiedzieć dzień po dniu o najbardziej tajemnych planach. Pałac Bourbonów miał być uratowany, przedstawiciele narodu mogli obradować w spokoju. A nie myślcie Państwo, że wystąpiłem wobec anarchistów brutalnie z zachętą prefekta policji. Do jednego z najczynniejszych i najinteligentniejszych z nich posłałem dobrze ubranego obywatela. Oświadczył on, że dorobiwszy się pewnego majątku na handlu materiałami aptecznymi, pragnie poświęcić część swych dochodów na poparcie propagandy anarchistycznej.
Ten burżuła, który chciał być zjedzony, nie wzbudzał żadnego podejrzenia w towarzyszach. Przez jego ręce założyłem kau- złożyłem kaucję w kasie państwowej i ukazało się pismo La Révolution Sociale, czyli rewolucja socjalna. Był to tygodnik. Moja szczodrobliwość drogisty nie szła tak daleko, abym miał pokrywać koszta pisma codziennego. Jeżeli prawdą jest, pisze pan Andrieu, że spiskowcy skłonni są do nieufności, to dodać należy, że najczęściej podejrzenia ich idą w fałszywym kierunku. Łatwo zarzucają szpiegostwo swym towarzyszom, lecz gdy jakiś agent wciśnie się do ich grona, przyjmują go jak brata i dają się wziąć na jego obietnicę. Skłonny jest do złudzeń człowiek, który od dłuższego czasu żyje nadzieją. Podejrzliwy i naiwny. Oto cecha konspiratora. Codziennie dookoła stołu redakcyjnego zbierali się najpoważniejsi przedstawiciele partii czynu, wertowano wspólnie korespondencję międzynarodową, rozważano środki, jakie należało przedsiębrać, aby położyć kres eksploatacji człowieka przez człowieka. Komunikowano sobie recepty, jakie nauka wydaje na użytek rewolucji. Byłem zawsze reprezentowany na naradach i w razie potrzeby komunikowałem moją opinię. Cel mój przede wszystkim polegał na tym, aby tym łatwiej rozciągnąć nadzór nad szanownymi towarzyszami, grupując ich dookoła pisma. Tutaj koniec cytatu z tekstu pana Andrieu i tu zacytuję mój komentarz ówczesny z siedemdziesiątego ósmego roku. Prefekt policji stwierdza też złośliwie w swych pamiętnikach, że pismo La Révolution Sociale oddawało mu jeszcze pewne dodatkowe drobne usługi. Służyło mianowicie do atakowania i kompromitowania radykałów. Przytacza przy tym jeden charakterystyczny przykład. W okręgu wyborczym, z którego prefekt Andrieu został wybrany do Izby Deputowanych, agitował przeciwko niemu kontrkandydat radykał Clausel. Ludność tego okręgu była radykalna, ale anarchiści nie mieli wśród niej wielu zwolenników. Andrieu posłał do Clausela dziennikarza, który miał w stosunku do niego pewne zobowiązania. Dziennikarz ten przedstawił się Clauselowi jako radykał i zwolennik jego kandydatury oraz przeciwnik kandydatury Andrieu.
Wyraził zdziwienie, że Clausel swe ataki na Andrieux umieszcza tylko w prasie prowincjonalnej i ofiarował mu swą pomoc, gdyby chciał zamieścić coś przeciw Andrieux w prasie paryskiej. Clausel z radością zgodził się i niebawem jego artykuł przeciw Andrieux ukazał się w La Révolution Sociale między popisem krasomówczym Louise Michel, znanej ze swych skrajnych poglądów anarchistycznych, a receptą na produkcję dynamitu. Gazeta według świadectwa Piotra Kropotkina, to przypominam, że Piotr Kropotkin to nestor anarchistów. I tutaj jest cytat z jego wspomnień rewolucjonisty, ale to już tłumaczenie polskie wydane w Warszawie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Otóż według świadectwa Kropotkina, tu zacytuję, okazała się ta gazeta krwiożerczą do ostatnich granic. Podpalania, morderstwa, dynamitowe bomby zalecano w każdym numerze. Koniec cytatu z Kropotkina. Dalej mój komentarz. Prefekt Andrieux kazał rozesłać numer z artykułem Clausela do wszystkich merów swego okręgu wyborczego. Clausel był skompromitowany. Jak to, wołali wyborcy, Clausel pisuje w piśmie Louise Michel? Chce on wysadzić w powietrze pałac Bourbonów? Chce unarodowić własność? A teraz znamy go. Niech przyjdzie powiedzieć coś złego o naszym deputowanym. Zobaczą, jak zostanie przyjęty. Finansowana przez prefekta La Révolution Sociale, nieraz zresztą miotała obelgi i pogróżki pod jego adresem jako prefekta policji, grożąc mu nawet śmiercią. Andrieux pisze, że ataki jego przeciwników były niewinne w porównaniu z tymi, za które sam płacił od wiersza. Po pewnym czasie to takie paryskie pismo La Lanterne zdemaskowało prowokacyjny charakter gazety La Révolution Sociale. Prowokacja policyjna została ujawniona. Myliłby się jednak ten, kto myślałby, że na tym kończy się sukces tajnego sterowania ze strony policji. Rewolucjoniści dowiadują się, że przez długi czas swe konspiracyjne narady odbywali w towarzystwie agentów tajnej policji. Czują się oszukani i ośmieszeni. Po wykryciu prowokacji przez dłuższy czas wśród rewolucjonistów panuje zamieszanie, wzrasta podejrzliwość i wytwarza się atmosfera szpiegomanii, która paraliżuje działalność. Wielu rewolucjonistów zaczyna nabierać przekonania o wszechobecności agentów tajnej policji.
Prefekt Andrieux opisuje, jak przy pomocy swych agentów wzniecał nieufność między rewolucjonistami. Starał się też wszczepiać im przekonanie, że policja ma wszędzie swe oczy i ręce, którymi dosięgnąć może każdego. No i tutaj, yy, proszę Państwa, powiedziałbym tyle, że o ile już w tamtych czasach okazało się, że praktycznie ktoś, kto spiskuje, to można powiedzieć, nie tylko łamie prawo, ale przede wszystkim działa nieskutecznie. Bo tu był podwójny spisek. Andrieux też spiskował przeciwko tym spiskowcom. Jedno i drugie się, powiedzmy, ujawniło. Dobra prasa, wolna prasa, wtedy już można mówić o takiej w Trzeciej Republice, ujawniała wszystko. A proszę Państwa, dzisiaj, kiedy żyjemy w epoce rewolucji informacyjnej, to należy przyjąć zasadę. Nic się nie ukryje, trzeba działać jawnie, otwarcie, a wszystkich ludzi, którzy chcą spiskować, uważać za prowokatorów. Tylko jawny, masowy obieg informacji może wywołać ruch społeczny, a tylko poważny ruch społeczny może doprowadzić do jakichś poważnych zmian. A po to, żeby wywołać ruch społeczny, poważny, na dłuższą metę działający, a nie tylko od wyborów do wyborów, trzeba mieć wiedzę. I tu właśnie pokazałem wam, jak wiedza źródłowa dotycząca no, innego kraju, innej wydawałoby się epoki, może być pomocna przy analizach współczesnych sytuacji. Jeszcze na zakończenie, proszę Państwa. Podstawą manipulacji ludźmi jest odcinanie ich od źródeł wartościowych informacji, a zalewanie śmieciami informacyjnymi. I dlatego, jeżeli ktoś próbuje wprowadzać cenzurę, to znaczy, że jest wrogiem społeczeństwa, bo cenzura dotyczy oczywiście mediów, które docierają do szerokich rzesz społeczeństwa. Druga sprawa. Ktoś, kto chce coś ukrywać przed opinią publiczną, też jest Podejrzany. Ktoś, kto wam mówi, o nie czytajcie takiego pisma, to jest paskudne, albo nie słuchajcie takiego i takiego prelegenta, bo on jest taki czy owaki, swołocz mierzawiec z kacina lump, jak to Rosjanie nazywają. To jest ten właśnie, co wam tak będzie mówił, jest podejrzany, bo chce was odciąć od pewnych źródeł informacji. A pamiętajcie, że podstawowe prawo logiki to jest prawda wynika ze wszystkiego. Oficer śledczy czy prokurator, gdyby się kierował zasadą, że fu, takich obrzydliwych źródeł yy, informacji ja w ogóle nie uwzględniam, no to by nie przesłuchiwał osób podejrzanych o jakieś przestępstwa, zwłaszcza poważne. A przecież przesłuchuje i nieraz od tych no nie bardzo apetycznych postaci bardzo wiele wartościowych informacji uzyskuje, więc strzeżcie się tych, co chcą was pozbawić wartościowych informacji, jakichkolwiek informacji, a starajcie się sami do takich informacji docierać. Dziękuję.